Jesteśmy na takiej zacisznej ulicy na warszawskim Bemowie. Jak widać domków, takich segmentów. Ulica się nazywa Apollina. Chodzi o kancelarię pod numerem 6C. Według informacji na stronie internetowej adwokata Janusza Obary, brata Lecha Obary, który ma kancelarię w Olsztynie. Tamten to komunista takiego wyższego szczebla, o którym zrobimy osobny materiał. I tropiąc tamtego komucha, namierzyłem, że jego brat Janusz Obara jest obecnie adwokatem od 96 roku, pomimo tego, że w czasach PRL-u, a szczególnie w stanie wojennym, sporządzał akty oskarżenia przeciwko ludziom z opozycji. W tym czasie, kiedy ja siedziałem w więzieniu, bo też się zajmowałem walką o niepodległy byt państwa polskiego. I tenże na przykład, możemy, chodźmy tam bliżej, tenże prokurator ówczesny w stopniu kapitana sporządził na przykład akt oskarżenia w lutym 1982 roku, czyli w trzecim miesiącu stanu wojennego, i to w trybie doraźnym, sporządził akt oskarżenia przeciwko Barbarze Sadowskiej, matce zamordowanego później Grzegorza Przemyka, za posiadanie materiałów antypaństwowych, czyli literatury, ulotek opozycyjnych. 6 lat ta kobieta dostała więzienia. On oskarżał również w trakcie procesu, nie tylko był twórcą aktu oskarżenia. 2 tygodnie później, w lutym również 1982 roku, odbył się proces księdza Zycha, który akt oskarżenia właśnie ten sam sporządzał Janusz Obara i oskarżał przed sądem. Ksiądz Józef Zych, zamordowany później przez komunistów, przez służby, do dzisiaj nie wiadomo do końca przez kogo, dostał 6 lat za rzekome posiadanie broni, kilku pistoletów.
Co dość szybko wyszło na jaw, że to jest kłamstwo, bo no, znaleziono też dowody na to właśnie, że to była prowokacja. Mało tego, tenże Obara, Janusz, który tutaj ma kancelarię pod numerem 6C, zaraz filmujemy tablicę, wolno nam robić to, bo to nie do końca jest jego prywatne miejsce, to jest też miejsce, w którym przyjmuje interesantów, jest tu firma, a poza tym działamy w interesie społecznym, nas wszystkich, żeby takich ludzi demaskować, że gdyby była dekomunizacja czy lustracja, to nigdy nie mógłby tego zawodu wykonywać, zawodu zaufania publicznego. Wracamy do księdza Zycha zamordowanego przez takich jak on. Bo to PZPR to była zbrodnicza, zbrodnicza formacja polityczna. Przypominam sobie, jak kiedyś składałem wniosek o wizę amerykańską, to dostałem druk, w którym było napisane w jednym z punktów tak: czy należałeś do zbrodniczej partii Polskiej PZPR lub innych jej satelickich sojuszników? Tak czy nie? Jak należałeś, to nawet nie mogłeś do Stanów Zjednoczonych wjechać. I tak świnie i szmaciarzy tych traktowano. Przypominam o tym jako ciekawostka, bo pamięć ludzka jest zawodna. Zapominamy. A ja jestem od tego, żeby im nie darować w imię pamięci ludzi, których oni zamordowali, którym zniszczyli życie. Jak ta komunistyczna szmata po prostu. Nie jest to gołosłowne, ponieważ, proszę Państwa, złożyłem już kilka dni temu wniosek do Instytutu Pamięci Narodowej, do Komisji Ścigania Zbrodni przeciwko Narodowi Polskiemu, zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa zbrodni komunistycznej. Trzeba tych ludzi nazywać po imieniu, a nie wtopili się w nasze życie. Dalej uczestniczą w na przykład jakiego przypadku on w jednym z procesów kilka lat temu przeciwko dwóm zbrodniarzom stalinowskim powiedział na sali sądowej, co znalazło się w protokole, że ci mordercy sądowi to jeszcze nie mieli 30 lat, więc trzeba im to wybaczyć, bo przecież byli za młodzi, żeby rozumieć, że wysyłają ludzie na śmierć. No skurwy, że syny, przepraszam, że przeklinam, ale nie da się tego normalnie opowiedzieć. Ta czapka bolszewicka, no cóż, Kupiłem ją gdzieś tam w Budapeszcie na targu z myślą, żeby właśnie w takich sytuacjach wykorzystywać, żeby podkreślać ten, przypominać o tym przede wszystkim. To jest nasza historia, to jest moja historia. Prosiłbym o sfilmowanie tej tablicy, co on tam ma na tych drzwiach. Potwierdzenie tego. Proszę Państwa, ciąg dalszy nastąpi. To będzie materiał wieloodcinkowy. Aż zobaczę tego łobuza, komunistycznego szmaciarza, wypierdolonego z palestry. Że też koledzy z adwokatury warszawskiej się tego nie wstydzą. Bo tam jest upyszczone komuchami. Tam rządzi postkomuna, cały samorząd adwokacki w Warszawie jest tym zdominowany. I pamiętajcie o tym, że adwokat zaufania publicznego z taką przeszłością nie powinien być waszym pełnomocnikiem w niczym, żadnym. Nie dajcie mu zarabiać. Nie dajcie mu po prostu, a my mu nie damy spokoju. Skoro go prawo nie rusza, to ja, jak już powiedziałem, biorąc pod uwagę pamięć wszystkich pomordowanych, czuję się w obowiązku informować, że ten człowiek dalej żyje i, jak wspomniałem, dalej bierze udział, broni tych stalinowskich bandytów i zbrodniarzy, takich jak on. Dziękuję.